I tak, hejka siemka, witam wszystkich drugiego marca, wtorek, godzina zero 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 jeden, tuż po północy. I co? Flaming wybiera się na hasioki. Taka akcja. No nic, klasycznie spacerek. Zobaczymy, co gdzie jest. I potem, jak będzie warto, no to się podjedzie samochodem. I tyle. Życzę wszystkim miłego oglądania. Tak, zbliżamy się do jednego miejsca. Niestety zamknięte, ale i wyczyszczone czyściutko. Nie ma nic. Idziemy dalej. I zobaczymy, jak, jak to wyjdzie. Oczywiście kasa ze złomu z hasioków będzie przeznaczona na kotki. Także cel też szczytny. I tak zbliżamy się do kolejnego miejsca. O, otwarte. To już klasyka. Posprzątane, a ten telewizor tu jest cały czas. Ciekawe dlaczego. No nic, idziemy dalej. No ciekawy temat. Dlaczego <laughs> wszystko zostało pozbierane. Nawet opony. A te resztki telewizora zostały. I kolejne miejsce otwarte. Puściutko, posprzątane. No nic. Szukamy dalej. No nic, wyczyszczone wszędzie. Ale jak to zawsze powtarzam, jak już ten odcinek oglądacie, to na pewno coś tam znalazłem. Także idziemy dalej. No chyba, że faktycznie jest teren posprzątany. No poniedziałek. To kolejne miejsce. No to zamknięte. No ale też czyściutko. Kolejne miejsce otwarte i puste. Tu ktoś już rozebrał jakąś pralkę. Tylko tyle jest. Ha. Nic, idziemy dalej. Wiecie co, idę, idę i coś tu się świeci. O, dwadzieścia groszy wpadło. <laughs> No to już jest milon. Fajnie. A tutaj co to leży? O, jakaś drabinka, antena, resztki fotela. No to po to przyjdziemy. No i nic, ja sobie tak łażę, łażę. Na razie dwadzieścia groszy wpadło. No i tamta antena i to siedzisko z fotela przy tamtym śmietniczku, przed śmietnikiem. No, zobaczymy jeszcze w jedno miejsce. I chyba pójdę po auto. I jak to będzie wyglądało na dzisiaj. Kolejne miejsce, ale zamknięte.
A tu jakiś wózek by był. No szkoda, szkoda. No nic, nie ma co łazić. Zobaczymy, ile czasu jest. Pyk. No, szesnaście minut po, czyli piętnaście minut na hasiokach. Nic, idę po samochód. Jadę po tamtą antenę i po tamte rupiecie inne. I potem na warsztacie zobaczymy, ile to jest warte. Tak więc <laughs> spacerek elegancki. Oczywiście przy tej okazji gorąco pozdrawiam zawodowego zbieracza złomu. Dzięki za miłe spotkanie. E, to, to intro kurde, o, o tej, o tej mafii to świetnie wyszło. Aż mi się samemu to podoba.
Eee, to jest taka mafia, wiecie, jeden, jeden jakiś tam e, zawodowy z Cieszyna, drugi o ksywie Flaming z Tychów przyszli szabrować w Bielsku śmieci. Tak.
No i tak już jestem na miejscu. Bierzemy fanty. I jeszcze drabinkę. No i nic, jedziemy na warsztat. Tak, moi kochani, <laughs> w drodze na warsztat. Jestem tu oczywiście obok przyjazdu. Gdzieś tam jedzie pociąg w oddali, a z tamtej strony. Także przy okazji pozdrawiamy. Kaniów czysty jest zajebisty. No i tak jedzie tutaj tuż obok warsztatu jakiś skład towarowy. No nic, jedziemy na warsztat. No i tak, ja na warsztacie oczywiście nasze fanty, drabinka drewniana, ale drabinka się przyda, drabinka się przyda, bo jest dość solidna. Nawet jadąc gdzieś tam na magnes, czy gdzieś chce się zejść do jakiegoś kanału, czy gdzieś tam, może się przydać, ale metalowe rzeczy też nie są, ale drabinka na razie zostaje. Mamy taki fotelik, czyli resztki fotela. Zaraz to zdemontuję. Wpadło nam oczywiście dwadzieścia groszy, także jest na <laughs> plusie. No i taka oto antena satelitarna, cyfrowa. A, z uchwytem. Także ja sobie to zaraz szybko rozkręcę i sobie to poważymy. No i tak sobie to szybko, szybko i sprawnie podemontowałem. Eee, No co, czas na ważenie, czas na ważenie, bo to na pewno wszystkich interesuje. Ile w piętnaście minut uzbierałem złomu. W sumie jedno miejsce uratowało honor wypadu. Więc drabinkę sobie damy na bok. Więcej miejsca. Tak. Talerz. Talerz, talerz, talerz. Do talerza fanty. Uchwyt. Metalowe elementy z fotela. Tu jeszcze garść śrubek, śrubeczek. I co? I wagi nie widać. Nic, odkręcimy kamerę, pokażemy wagę. Cyk. Mamy. Ile my to mamy, moi kochani? sześć kilo, tak. Dobrze widać? sześć kilo i sześćdziesiąt gram. Licząc złom siedemdziesiąt groszy. Mamy cztery dwadzieścia cztery, tak? Nie wiem, czy widać? Widać. cztery dwadzieścia cztery wpadło za sześć kilo złomu. Oczywiście cztery dwadzieścia cztery i co? I dwadzieścia groszy, czyli cztery czterdzieści cztery. Tak, same czwóreczki. No i tak, cztery złote czterdzieści cztery grosze za piętnaście minut zbierania, za piętnaście minut chodzenia. Także fajna, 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 fajna sprawa. I oczywiście cztery czterdzieści cztery oczywiście wpadnie zaś do puli dla, dla schroniska, dla kotków. Także jestem zadowolony z tego wypadu hasiokowego. Jeszcze mam drabinkę. Taką oto, taką, taką drzewianą, elegancką. Na pewno się przyda. No i moi kochani, nie ma co przyciągać oczywiście. Jak się podobało, to zapraszam do łapkowania w górę. Jak nie, to w dół. Zapraszam do pisania komentarzy. Zapraszam do oglądania reklam, bo to rzeczywiście pomaga w rozwoju mojego kanału. Naprawdę, naprawdę jestem wam za, za, za to wdzięczny. No i co? No i oczywiście kto nie subskrybuje kanału Flaming Recykling, zapraszam do subskrypcji poprzez kliknięcie tutaj tego flaminga i na poprzednie, myślę, ciekawe odcinki tutaj i tutaj. No i nic. Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś.